U S G, tu Sakurka.
Ej, ej, ej. I piękne serduszko.
Teraz
I wygląda, że serducho bije. I będą co najmniej cztery chyba, tak?
Prawdopodobnie tak.
Jak nie więcej.
Siedem.
Tak, Sakurki.
I tak
No, taki
Jeszcze
tutaj.
biedny pyszczek.
nie ma ust.
O, taki biedny.
Potem bo potem tu wchodziły jeszcze. No tak wiadomo, naprzemiennie w tych rogach. Nie, tu już chyba.
No dobra, ciąża potwierdzona.
O, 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 pięknie weszły.
O i tu ko- o i tutaj nawet, czy się uda, czy się uda? O, o, bo tu kolejne serduszko.
Ale już widać, tak, już się rysują te, nie są takie ładne szczeniaczki ułożone, nie widać, ale już się rysują trochę te kształty y, płodów.
O. Już. Bo tutaj normalnie.
O, o, pięknie.
O, o, o.